Czyżby nadchodził koniec Sweet Baby Inc. i czyżby Game Science, odmawiając z nimi współpracy, rozpoczął pewien precedens? Cóż, no nie wiadomo, jak dalej potoczą się losy tego przedsiębiorstwa, jednak do grona studiów deweloperskich, które odmówiło współpracy, dołącza także teraz Square Enix. A w dzisiejszym odcinku Tetsuya Nomura, czyli projektant gier ze Square Enix, wypowiedział się na temat wyglądu postaci w swoich grach. CD Projekt Red zamieścił kolejne ogłoszenie o pracę dotyczące Cyberpunka Orion. Podsumujemy sobie wczorajszy State of Play, a na sam koniec Ubisoft wycofał się z wielkiego pokazu w Japonii. Dla nowych albo zapominalskich filmy wpadają na naszym kanale codziennie o 16:00. Lecimy z materiałem. Ciekawego stwierdzenia dopuścił się Tetsuya Nomura, czyli japoński projektant gier wideo ze Square Enix. Pośrednio stwierdził, że gracze wolą grać ładniejszymi postaciami. Odpowiedzialny był on chociażby za design postaci w Final Fantasy VII czy Kingdom Hearts i zatrudniając się jeszcze w latach 90. do Square, piął się po szczeblach we firmie, no i w tym momencie można powiedzieć, że jest on wręcz postacią legendarną dla tego studia. W ostatnim wywiadzie udzielonym dla Young Jump, czyli japońskiego tygodnika, został on zapytany o jego design postaci właśnie szczególnie w Final Fantasy VII. Jeżeli ktoś się nie łapie, co jest takiego interesującego w tym pytaniu, no to powinien spojrzeć na design postaci właśnie wychodzący spod ręki tego autora. Nie ulega wątpliwości, że dla większości osób są one no w jakiś sposób atrakcyjne z wyglądu, jakkolwiek to nie zabrzmi. No więc Nomura, zapytany o standard swoich designów, wyjaśnił genezę swojej filozofii tworzenia postaci. Wyznał, że jeszcze w szkole średniej jego kolega z klasy powiedział, że postać, którą gra w grze, jest po prostu brzydka i zadał pytanie, dlaczego muszę być wszędzie brzydki, nawet grając w gry. Coś w głowie Nomury wtedy przeskoczyło i w ten oto sposób od tamtego momentu stara się on, żeby postacie, które tworzy, były jakkolwiek atrakcyjne z wyglądu dla graczy, no czy po prostu wyglądały zajebiście. Wyjawił on, że wielkie znaczenie ma dla niego każdy jeden detal w designie i nawet takie rzeczy jak chociażby kolorystyka danego elementu musi być jakoś uzasadniona, nawet gdy chodzi o kolor koszulki czy spodni danej postaci fikcyjnej. I właściwie w jego praktyce projektowania gier nie ma nic złego, no przynajmniej na pierwszy rzut oka, bo wiadomo, w jakich czasach dzisiaj żyjemy, gdzie nawet najmniejsza głupota jest w stanie wywrócić do góry nogami jakąś konkretną sytuację. W ostatnim czasie społeczność graczy również poniekąd narzekała na to, że postacie są degradowane z wyglądu z niewiadomych przyczyn, chociaż teorii było kilka, gdzie jedna z nich mówiła chociażby, że ma to na celu przypodobać się konkretnej grupie odbiorców. Taka sytuacja, gdzie gracze wzięli na tapet wygląd postaci, miała miejsce chociażby przy Star Wars Outlaws czy serii gier Horizon, gdzie to oskarżali twórców o pozbawienie kobiecych postaci ich charakterystycznych cech. Nie mi to oceniać, jednak należy mieć świadomość, że gdzieś w sferze gier wideo istnieją takie dosyć głośne dyskusje, co rzuca nieco inne światło na wypowiedź Nomury. Wy w komentarzu możecie dać znać, czy zgadzacie się z taką formą przedstawiania postaci w grach wideo i właściwie jakie wy macie preferencje w tej kwestii.
No i przechodzimy z jednego tematu do drugiego, który również jest powiązany ze Square Enix, no i właśnie designem postaci. Na pewno każdy, kto siedzi w branży gier, kojarzy, jak wielką kontrowersyjną firmą jest Sweet Baby. Przez lata wiele studiów deweloperskich współpracowało właśnie ze wspomnianą firmą, która to w końcu okazała się zmuszać twórców do wprowadzania zmian, które psują wizerunek postaci. Mam na myśli tutaj to, że Sweet Baby próbuje różnymi groźbami, atakami personalnymi, czy nawet działaniami czysto rasistowskimi wymusić, by deweloperzy skłaniali się ku woke culture i propagowaniu jednej konkretnej ideologii. Przez te działania wielu graczy po prostu stwierdziło, że gry nie wyglądają już tak samo i są medium do masowego propagowania specyficznych wartości. No i biorąc pod uwagę to, co powiedział Tetsuya Nomura, nie jest to zgodne z tym, co Sweet Baby głosi na lewo i prawo. Dlatego też na liście klientów, która wyświetlana jest na stronie właśnie tego przedsiębiorstwa, oficjalnie zniknął Square Enix z niewiadomych przyczyn, gdyż powodów zakończenia współpracy nie podano. Czy taką drogą podąży chociażby Ubisoft, 2K Games, Valve czy Santa Monica Studios? Wciąż nie wiadomo, gdyż temat Sweet Baby jest tak głęboki i szeroki, że pojawia się tam zbyt wiele tematów i powodów, dla których te studia deweloperskie z nimi współpracują, chociaż jak to mówi pewne powiedzenie, kiedy nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze. Nie możemy zbyt wiele jeszcze powiedzieć o Cyberpunku Orion, czyli sequelu do Cyberpunka 2077, dlatego że projekt jest wciąż we wczesnej fazie rozwoju. Jednakże, jak to zwykle bywa, wypływa dosyć spora część informacji dotycząca właśnie tego, z czym w przyszłości będziemy mieć do czynienia. Jedyna potwierdzona informacja w tym momencie to to, że gra jest rozwijana w biurze CD Projekt Red w Bostonie i że na razie trwają prace koncepcyjne. Natomiast nowe ogłoszenie o pracy od Redów może nam sugerować, że w następnej odsłonie Cyberpunka zmierzymy się z większą ilością zwierząt. Studio aktualnie poszukuje artysty postaci z bardzo dobrym zrozumieniem ludzkiej i zwierzęcej formy i anatomii. Jest to o tyle ciekawe, że w Cyberpunku 2077 nie mieliśmy zbytnio do czynienia z fauną i florą tamtejszego świata ze względu na skupienie się na bardziej miejskim klimacie rozgrywki. Oczywiście jest to tylko mała wskazówka, która tak naprawdę niewiele mówi, natomiast już możemy snuć teorię, że w Orionie pojawią się chociażby zwierzęta z różnymi cybernetycznymi wszczepami i kto wie, może przyjdzie nam walczyć z niedźwiedziami, które będą w połowie robotami. Do zaskakującej decyzji doszło ze strony Ubisoftu, który nagle w ostatnim momencie zdecydował się na wycofanie się z dużego wydarzenia w Japonii, mianowicie Tokyo Game Show 24. To wydarzenie miało rozpocząć się już 26 września, a francuski deweloper miał zaprezentować na nim szereg nowości związanych przede wszystkim z Assassin's Creed Shadows, jak również ze Star Wars Outlaws. Jednak, jak ogłosił Ubisoft Japan, Ubi odpuszcza sobie Tokyo Game Show z powodu różnych okoliczności. Szybko gracze zareagowali na te informacje, sugerując, iż Francuzi obsrali po prostu zbroję po kontrowersjach, jakie wynikły przy okazji zapowiedzi Assassin's Creed Shadows i obsadzenia czarnoskórej postaci w roli samuraja. Nie wiadomo, czy rzeczywiście krytyka ich przerosła, natomiast wiele wskazuje na to, że właśnie tak było. Wczoraj wspólnie na streamie z Patrykiem oglądaliśmy State of Play, który można podsumować słowami mierny, ale. Jedno ale sprawiło, że ten pokaz stał się w jakiś sposób akceptowalny, mianowicie na sam koniec została zapowiedziana de facto druga odsłona Ghosts of Tsushima, tym razem zatytułowana Ghost of Yotei. Gra ma nas zabrać w tereny, których epicentrum ma być góra Yotei, nazwa której znalazła się w tytule gry. Wiemy, że historia ma rozgrywać się 300 lat po wydarzeniach z jedynki i tym razem przyjdzie nam zagrać kobiecą postacią. Jak zaznaczyli sami autorzy, bazując na tym, czego dokonali w Ghosts of Tsushima, planują oni zbudować coś jeszcze lepszego na tych fundamentach, a przekonamy się o tym już niedługo, bo planowana premiera jest na 2025 rok. Poza tym State of Play nie pokazał zbyt wielu nowych, ciekawych rzeczy. Bingo, które zostało specjalnie przygotowane na wczorajszy stream, bez słów pokazuje to, jak kiepskie było to wydarzenie. Pojawiło się parę anime gierek, znowu powróciło Metro VR, a do tego zaprezentowano jeszcze jedną grę na gogle VR, tym razem Hitmana. Do tego Sony ponownie powróciło do Horizona i ogłosiło dwie gry z tego właśnie uniwersum, mianowicie Lego Horizon oraz spodziewany, ale niechciany Horizon Zero Dawn Remastered. Z w miarę ciekawych rzeczy zaprezentowane zostały jeszcze dwie wcześniej niezbyt rozpoznawalne gry, mianowicie ArcheAge Chronicles, czyli produkcja osadzona w klimacie high fantasy, gdzie ludzkość musi odbudować się po wcześniejszych problemach, jakie sama sobie stworzyła, a drugą pozycją jest Hell is Us, czyli tytuł osadzony w mrocznym klimacie, gdzie świat rozdarty jest przez panującą wojnę. Z DLC-ków został zaprezentowany chociażby dodatek do Astrobota, wprowadzających 5 poziomów rankingowych dla speedrunnerów oraz 10 nowych robotów do uratowania, a do drugiej odsłony Alana Wake'a został zaprezentowany dodatek The Lake House. Nie można zapomnieć jeszcze o jednym remasterze, mianowicie Legacy of Kain znowu powróci na nasze konsole, tym razem w nieco odświeżonej wersji. No i właściwie na tym można zamknąć podsumowanie tego pokazu.